Dzień dobry, witam Wielką Sobotę Roku Pańskiego dwa tysiące dwudziestego piątego. Kamień na kamieniu, na kamieniu kamień, na tym. W odpowiedzi, odpowiedzi to <clears throat> na wrzodziejące zapalenie grupa, tak? E, tutaj na F B, wrzodziejące zapalenie jelita, e, tak dalej. Colitis ulcerosa. Mam parę pytań do osób z wrzodziejącym i tak dalej. Chodzi o marihuanę. Odpowiedź zamieszczam na filmie. Szczęść Boże. Dzień dobry, dzień dobry. Wszystkiego dobrego. Przede wszystkim Bożych yy, błogosławieństw, opatrzności Bożej, zdrowia, szczęścia, pomyślności zdrowia w, w przypadku wnętrzności. W odpowiedzi na y, tutaj zadane pytanie przez, ano, przez panią, rozumiem, anonimowego członka grupy. Y, coś tu leci, jakiś rolniczy samolocik chyba. Zrobili nam przerwę świąteczną, bo zwykle tu latają, wiecie, bynajmniej nie rolnicze. I you know about me at the moment. Jeśli wiesz, co chcę powiedzieć. Mam parę pytań do osób z tym i z tym. Yy, Zwróciłem się zapalenie z powodu, że, yy, więc tak, yy, z marihuaną to jest tak, że w ogóle wrzodziejące zapalenie jelita grubego, jak i wszelkie yy, choroby związane, psychosomatyczne, związane z, z wnętrznościami, zaczynają się tu, a kończą tu. O, się mam pouchitis, więc jestem po całkowitym usunięciu jelita grubego. Zła decyzja w dwa tysiące dwunastym roku i mam paucha tutaj uszytego, widzicie, wisi, to jest taka ta, ale żyje, chociaż e, to jest zasługa góry. No, nie moja. Ja bym tego nie przeżył jako Jerzy Burkat. W każdym bądź razie, tak jeszcze raz mówię, to jest choroba psychosomatyczna, ale ludzie też są różni, nie? Bo kanabinoidy są niezbędne dla mózgu, dla funkcjonowania, et cetera, stres, et cetera. Tego typu sytuacja, w jakiej w tych ciekawych, ciekawych w cudzysłowie czasach, w których żyjemy, No to bynajmniej nie daje nam to luksusu. Więc oczywiście polecam, polecam, bo sam jestem od y, paru lat, y, leczę się legalnie, a dużo, długo, dłużej nielegalnie, ale za, za krótko i, i niestety. Słuchajcie, kiedyś w telewizji, bo y, y, trwam, o dziwo, nie w, w, w T V P, chociaż teraz T V P już nie ma, znaczy jest Republika, y, tylko w T V tych jeszcze gorszych, chociaż zło to zło, mówię o T V N i T V P obecnym. No ale w, w telewizji trwam w ziołolecznictwie Bonifratrów, mają taki program, ja y, często oglądam go. Właśnie już byłem po wycięciu jelita grubego i powiedziano tam jakiś ksiądz, jakiś lekarz, że polecają leczenie marihuaną medyczną. Chociaż czym ona się różni od takiej od dealera? Ceną w tym momencie, bo jeszcze niedawno kosztowała sześćdziesiąt złotych za grama w aptece na receptę, plus ze dwie i pół stówki trzeba było dać na początku pięć dych, później sto pięćdziesiąt złotych, później nawet dwie stówki za wizytę, gdzie dostaliśmy, dostawaliśmy recepty. Teraz jest o wiele taniej. Ja do tej pory polecam serdecznie, bo tam są w tej klinice Max Hemp Doroty Gudaniec, doktora Bachańskiego. Cała historia Maxa z Dorotką Gudaniec i jej synkiem, no ciekawa. Max Hemp, wrocławska klinika. Tam leczą przypadki nawet ciężkie, onkologiczne, gdzie lekarze w szpitalu już mówią do ziemi. Nic już nie możemy zrobić. To nawet takie przypadki są i chętnie takie leczą. Natomiast jeśli chodzi o wrzodziejące zapalenie jelita grubego, to jak najbardziej polecam, ale najpierw trzeba sprawdzić na sobie, bo nie każdy człowiek jest skłonny się zwalniać i uspokajać. Może powinien się przyspieszać, mnie to nie dotyczy. Więc jak najbardziej zioła, jeśli chodzi o moją osobę, ale to jest kwestia, trzeba spróbować. No. Ja w tej chwili, no już mi się kończą, mam przepisane tam około trzydziestu, czterdziestu pięciu maksymalnie miesięcznie gram. I już mówię, nie po sześćdziesiąt złotych, tylko teraz przynajmniej w Krakowie <laughs> Ukrainka przyjmuje, słuchajcie, na Pawiej vis-a-vis tego, Galerii Krakowskiej, a w aptekach, bo to jest bardzo krótka data przydatności, tylko ze zlabu. Różne gatunki, ja mam tutaj trzy, znaczy w zasadzie to prawie nie mam. Ale już mogę iść ponowną receptę. Tam recepta jedynie pięć dych kosztuje, a dwadzieścia złotych w aptece gram, a nie sześć dych, nie? Jakie ma S-Lab? Ma Iceland Sweet Skunk, pachnący, dobry, rozluźniający, rozkurczowy, antyprzeciwzapalny. No to wszystkie mają po dwadzieścia dwa procent T H C. Nie? T H C jest niezbędne przy C B D i szeregu innych kanabinoidów, bo my cały czas ich poznajemy. Kiedyś Polska, ale dobra, kiedyś Polska była <laughs> naszą Polską, nie? A nie ichniejszą.
E, a teraz jest w sercach naszych. E, powiedz po dwadzieścia dwa C B D, bo T H C współgra z C B D, aby leczyć nawet komórki rakowe, słuchajcie, co w wypadku, no, jak to lekarze czasem mnie pocieszają, panie Jerzy, pan już nie, nie dostanie przynajmniej raka jelita grubego. No, no, no tak, jak się nie ma serca, to się zawału serca nie dostanie, nie? No, Ghost Train Haze i e, ten trzeci, co mam również dwadzieścia dwa procent T H C, jeden procent C B D, yy, P A R P S. Wszystkie, tu już widzicie, empty, empty, ale tak jak mówię, leczę bez antybiotyku, bo mam pouchitis, zapalenie poucha. Jestem po proktokolektomii odtwórczej z wyłonieniem zbiornika typu J-pouch, jeśli wiesz, co chcę powiedzieć. Po prostu nie mam jelita grubego, ale też nie mam, a już nawet wszystkie puste. No. Także już, że tak powiem, ten, jak najbardziej polecam, ale trzeba spróbować. Co tu jeszcze pani napisała? Witam, mam parę pytań do osób z wrzodziejącym zapaleniem jelita grubego, które próbowały z powodzeniem lub bez powodzenia marihuany medycznej. Mam wrzodziejące zapalenie jelita grubego i chcę spróbować medycznej marihuany. Przed konsultacją w klinice konopnej postanowiłam się w temacie dokształcić. I tutaj, słuchajcie, to jest w ogóle chory system, nie? Bo wcześniej, wiecie, tutaj się za-, zamawiało te Euforia, to się jak się nazywał, z tej innej firmy, nie? Były w Polsce, tam północ Polski miała chyba R O dwa, to się nazywało, czy jakoś tak, już nie pamiętam, a tutaj y, y, była ta y, właśnie chyba Euforia to się nazywało. I jedno jest bardzo zbliżone do Euforii z, z tych, zresztą wszystkie są podobne, są kanaboidy. No i yy, słuchajcie, produkcja Kanada, wysyłanie do Szkopów, tam Szkopy G M B H, fru, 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 do Polski, do swoich aptek, nie? Albo tych Jude aptek, tego narodu wybranego oczywiście, w, y, y, gdzie to Kogalska jest wybrana, oni się mają, ci źli akurat to się nawrócą w bitwie Armagedonu, ale nie religijnie, chociaż Jezus zmartwychwstał, alleluja. Umarł za nas wszystkich, nie? Za każdego z nas. Także ten krzyż musimy nosić niejako jak krzyż pański. I tak nie jesteśmy w stanie tutaj zastąpić naszego Pana i Boga, który oddał za nas życie. I to jest najważniejsze. Cielesność to jest tylko ubranie. Tu jesteśmy na chwilę. A tego ten krzyżyk trzeba tu ponosić. Jak ktoś jest tam kolorowy z tych L P G, A G D plus czy coś, to tym bardziej niech nosi ten krzyż, niech się modli do Boga, aby zniósł, zniósł z niego to wszeteczeństwo. No ale miało być tylko wyłącznie tutaj, miałem pani pomóc, a nie dawać wykład biblijny, <laughs> przepraszam. Chociaż proszę to docenić, bo czasy są Nieciekawe. Okej. Czytam i dochodzę do wniosku, że w dużym stopniu, tak, zależy, nie, może nie w dużym stopniu, bo kanaboidy to kanaboidy, T H C, C B D i tak dalej. Natomiast oczywiście są, gdzie jest tej, y, tego T H C o wiele mniej. Są, że są mocniejsze, wiecie, to, to kolega był teraz w Stanach, to wyobraźcie sobie ten. No a restrykcje są takie, że tam Kanada produkuje, tu do Szkopa wysyła, a my płacimy za ból, bulimy za to jak za woły sześćdziesiąt złotych. W tej chwili mówię dwadzieścia coś z groszami, nie? No data kończy się yy, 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 tutaj to było jedenastego kwietnia, e, do siódmego maja data, nie? Dlatego takie ceny po dwie dychy, a nie po sześć. <laughs> Więc dealerzy, bojcie się. <laughs> Bo mamy apteki. No ale jeszcze raz mówię, kiedyś parę lat temu tutaj na Fagbruku mnie wyrzucono, zawieszono. A w tym czasie tylko wieczorem, znaczy no, parę godzin później, bo to było z rana, Leroy y, y, powiedział właśnie, to, to, to kiedy Kaczyński, wiecie, ten, ten, nie wiem, on, on nie jest głupi, wiecie, on tylko czasem ściemnia, jest tak mądry, że czasem gada jak głupi, nie? To jest druga sprawa. Yy, mówię o Jarku, yy, panu Jarosławie, bo nie sądzę, żeby człowiek tak wykształcony po, nie wiedział takich rzeczy i zapytał na, przy kamerach, marihuana? A to się robi z konopi? No wtedy trzeba było oleje, słuchajcie, sprowadzać. No dziewczy-, przyszedł taki olej, to dwa miesiące się na niego czekało. Ale dziewczynka, która na niego czekała, miała dwa dni wcześniej pogrzeb, tak? No, y, y, więc polecam jak najbardziej przy leczeniu, ale trzeba sprawdzić, jak będziemy reagowali, jaką dawkę potrzebujemy i czy stale potrzebujemy to zażywać, czy tylko w momencie właśnie tak jak ja mam teraz, powiedzmy, zaostrzenie. Polecam. W telewizji Trwam, w radio, znaczy nie polecam w telewizji Trwam, bo ona też jest, wiecie jaka, nie? No, ale niektóre programy ma dobre. Polecam ten ziołolecznictwo Bonifratrów, bo tam właśnie usłyszałem, niestety już nie mając, przy, nie, już, a, już po wycięciu jelita, wiecie, taka blizna to zostaje. Tam idzie, idzie, to trzeba zrosło jeszcze to. Ledwo przeżyłem, mówię, gdyby nie Jezus, to by mnie nie było. Alleluja. Wszystkiego dobrego. A lekarze? No powinni wypisywać każdy jeden świadomy. Ale ja kiedyś jeszcze mieszkałem w Niepołomicach, tam miałem dom, bo w ogóle jestem z Krakusem. I słuchajcie, poszedłem do lekarza, który zawsze dobry zwolnienia mi wypisał antybiotyki, wszystko. Jak go spy-, spytałem marihuanę, on mówi, że nie, nie, ja mówię, jak nie, jak w Farmindeksie. Ja to patrzyłem do niego, masz tu kurwa, lekarzyku, rzuć okiem do swojego farmindeksiku, bucu i zobacz, że jest. Więcej do niego nie poszedłem. Szczęść Boże. Cześć. Lekarz lekarzowi nierówny, jak człowiek człowiekowi. Z Panem Bogiem.